Dzień dobry. Zapraszam Państwa na drugą edycję ScienceWeek, Tygodnia dla Nauki. Drugi raz, to nie jest wielowiekowa tradycja, ale wydaje mi się, że warto podkreślić, że ta edycja odbywa się na wyraźną prośbę uczestników zeszłorocznego spotkania, że była chęć, że była potrzeba spojrzenia na to, co z nauką i wokół nauki się dzieje. Wydaje mi się, że warto spojrzeć na program, tam są ciekawe rzeczy, ale warto także zastanowić się, po co tego typu wydarzenia mają miejsce. Bo jako naukowcy potrzebujemy chwilę refleksji. Dlatego wysyłamy na urlop, dlatego namawiamy na staże, dlatego namawiamy na różnego rodzaju wizyty studyjne i dlatego serdecznie zapraszam na ScienceWeek, żebyśmy spoza tej zwykłej naszej rutyny, dydaktyki, badań własnych spojrzeli na to, czym się zajmujemy. Może też warto to na tego typu wydarzenie spojrzeć z innej perspektywy, takiej może troszkę sportowej, bo jednak jesteśmy wyczynowcami. Próbujemy zrobić coś inaczej, coś lepiej, coś bardziej dogłębnie niż koledzy, którzy konkurują w różnych naszych dyscyplinach. Zapaśnicy biegają, maratończycy podnoszą ciężary, pływacy jeżdżą na trenażerach. Potrzebne są różnego rodzaju dodatkowe ćwiczenia. I stąd dla refleksji, dla ćwiczeń, dla ciekawości zapraszam na ScienceWeek. I może jeszcze jedno. To jako naukowcy potrzebujemy różnych mądrości. Taką bardzo popularną jest owe chińskie stwierdzenie, że każda największa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Więc ten pierwszy krok tutaj jest stosunkowo prosty. Proszę zajrzeć na program, proszę zarejestrować się na wydarzenie i jestem przekonany, że to będzie bardzo ciekawy przyszły tydzień na SGGW.